Siostry zakonne w kwarantannie. To może być indyjski wariant indyjski wariant koronawirusa w Katowicach. Sanepid weryfikuje. Znak zapytania trwa sprawdzanie, czy katowickie misjonarki miłości Matki Teresy z Kalkuty mogą być zakażone indyjskim wariantem koronawirusa, przekazała rzeczniczka wojewody śląskiego Alina Kucharzewska. Kilkanaście sióstr przebywa w kwarantannie, objęto nią również dziesięć osób bezdomnych, którymi się opiekowały. Jedna zakonnica trafiła do szpitala. Ministerstwo Zdrowia poinformowało w środę o tysiąc pięćset trzydzieści jeden zakażeniach koronawirusem w województwie śląskim. Choć to znów najwięcej przypadków w kraju, to jednocześnie to najniższy środowy wynik w kwietniu. Cztery tygodnie temu, w ostatnią środę marca, w regionie odnotowano największą liczbę zachorowań od początku pandemii sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dwa. W szpitalu tymczasowym w Katowicach było w środę leczonych sto dziesięć chorych na COVID dziewiętnaście, w tym dwadzieścia cztery na respiratorach, a w placówce w Pyrzowicach minus dziewięćdziesiąt osiem, w tym dziewięć na respiratorach. W związku ze spadkiem liczby zachorowań szpitalne łóżka zarezerwowane na potrzeby pacjentów zakażonych koronawirusem są uwalniane na potrzeby innych chorych. Wojewoda śląski Jarosław Wieczorek zapowiedział w środę zredefiniowanie pojęcia szpitala covidowego. Jesienią takie placówki mają nadal funkcjonować, choć zapewne w innej formule niż dotychczas.